Przygotowując się na bal karnawałowy, nie możemy zapomnieć o fryzurze i makijażu. W tym dniu możemy pozwolić sobie na nieco więcej. Zaszaleć z włosami, a na oczy czy usta nałożyć ciemniejsze kolory. Zapytaliśmy Legniczan, czy wybierają się na bal karnawałowy.
Nigdzie.
W domu?
Tak, znaczy no nie, nie za bardzo karnawału nie obchodzę.
Państwo gdzieś się bawią na jakimś balu karnawałowym może?
Oj nie.
Nie, a kiedy jest bal karnawałowy? Ja nawet nie wiem.
Czy państwo gdzieś na bal karnawałowy się wybierają może?
Nie, nigdzie. Nigdzie.
Na bal czekają za to z niecierpliwością przedszkolaki. Dla nich to czas radości i zabawy. Wiele konkursów i zajęć w czasie trwania takiego balu to dla maluchów ogromne przeżycie.
Zawsze w przedszkolu wesoła, radosna, kolorowa. Takie zabawy w przedszkolu są generalnie chyba spełnieniem dziecięcych marzeń, wyobrażeń. Są wesołe, radosne, najpiękniejsze na świecie.
Nieodłącznym elementem karnawału są stroje. Najmłodsi już od grudnia żyją myślą o tym, za kogo się przebiorą. Wokół tego istnieje prawdziwa otoczka tajemniczości i niecierpliwości. Nie chcą zdradzać rówieśnikom, za co będą przebrane, a wśród strojów można odnaleźć przede wszystkim księżniczki i bohaterów ulubionych bajek.
Julek, w co ty jesteś przebrany?
Cześć Waldemar.
Lubisz Spidermana?
Tak.
Czy to jest twoja ulubiona bajka?
Tak.
A powiedz, jakie tutaj masz kolory yy, na tym stroju?
Niebieski, czerwony, czerwony tutaj.
A tutaj co jest, powiedz?
Pająk.
Księżniczkę przebrana. No i, no i tutaj mam kwiatuszki, tutaj kwiatuszki i kratki i, i bransoletę.
A na szyi co masz?
Na szyi korale,
A na głowie?
koronę.
Wśród pomysłów nie zabrakło również zwierząt, a także małej czarownicy.
Krokodyle są groźne?
Emta.
Dlaczego? Co krokodyle mogą zrobić?
Zjeść! A ja mam świecącą sukienkę.
I co tam masz na tej sukience namalowane?
Dynie i koty, noc i, i zamek Baba Jagi.
A Baba Jaga jest dobra czy zła?
Zła.
Dlaczego?
I tu mam pajęczynę,
A dlaczego ta Baba Jaga jest zła?
bo Baba Jagi są złe.
Karnawał się jeszcze nie skończył. Dorośli powinni wziąć przykład z dzieci i dać się ponieść wyobraźni.